Prażmowskiego, Nadbrzeżna, Lwowska czy Królowej Jadwigi to tylko kilka z wielu ulic Nowego Sącza, gdzie od kilkunastu dni tworzą się gigantyczne korki. Z tego powodu tuż przed świętami Wielkiej Nocy prezydent Ludomir Handzel zdecydował o zmianie harmonogramu robót, otwierając na ten czas odcinek ulicy Nawojowskiej między Królowej Jadwigi a Kolejową oraz skrzyżowanie Łukasińskiego z Nawojowską. To zmniejszyło nieco przedświąteczne korki. Teraz prace prowadzone już są zgodnie z harmonogramem. O korekty w harmonogramach prac lub czasowe otwarcie remontowanych odcinków, co mogłoby wpłynąć na poprawę płynności ruchu, pytali także w trakcie konferencji prasowej dziennikarze. Prezydent Ludomir Handzel zgodnie ze swoim zwyczajem winę za stan rzeczy obciążył poprzedników.
Politykę, która była stosowana przez poprzedników, którzy poprzedzali rządy, właściwie niewykonywania remontów bieżących dróg albo wykonywania tego naprawdę w sposób symboliczny, jeżeli chodzi o ilości kilometrażu. I to rzeczywiście spowodowało teraz spiętrzenie tych robót.
Co więcej, przekonywał prezydent, gdyby remonty odbywały się ulica po ulicy, to na poprawę stanu dróg w Nowym Sączu nie wystarczyłoby dwóch kadencji samorządowych.
Myślę, że te po prostu problemy musimy przeżyć. Pamiętajmy też o tym, że w tej chwili bardzo ciężko o podwykonawców, bardzo ciężko o materiał, ale oczywiście nasze służby pilnują, żeby to tempo prac było jak najszybsze.
Niestety na tworzące się na ulicach Nowego Sącza korki mają też wpływ opóźnienia w pracach remontowych. Przykładem jest przebudowa ulicy Młyńskiej wraz z rondem imienia Sądeckich Żołnierzy Wyklętych. Pierwotnie termin realizacji zadania wyznaczony był na grudzień ubiegłego roku. Po tym czasie zmieniono zapis i zakończenie przesunięto na czerwiec bieżącego roku. Remont ulicy Nawojowskiej ma trwać natomiast co najmniej do końca 2023 roku, a kolejne zaplanowane przebudowy obejmą ulicę Jana Pawła II. Miasto planuje też budowę łącznika pomiędzy 29 listopada a ulicą Smolika.